Widzowie, przed moim domkiem pojawiła się jakaś, widzowie, dziwna, czerwona informacja. Nie wiem, widzowie, co tam jest napisane, bo jeszcze, widzowie, tej informacji nie czytałem. Ja, widzowie, dopiero tak naprawdę wszedłem na serwer, otworzyłem sobie drzwi, bo chciałem sobie wyjść i widzę, widzowie, naprzeciwko mojego domku jakąś czarną informację. Więc pierwsze, co zrobiłem, to włączyłem, widzowie, nagrywanie, bo tylko to mogłem, widzowie, w tym momencie zrobić. Popatrz, mordeczko, na aktualny stan mamy tylko tyle subskrypcji, a naszym celem jest zdobyć do 1000. Więc bądź dobrą mordą i zasubskrybuj już dzisiaj. Więc zjedź tam na dół i zostaw subskrypcję. A w podziękowaniach, że zostawiłeś suba, w tym momencie otworzę dla Ciebie duże pudełko Krok. Popatrz, widzu, cyk. 90 żetonów mnie to kosztowało, więc otwieram i niestety mam duplikat, ale zwraca mi się za to 10 żetonów. Palić nagrywanie i zobaczyć, widzowie, o co tu chodzi, bo jest, widzowie, jakaś czerwona informacja i jest, widzowie, strasznie boję, co to może być. Za chwilę wam, widzowie, przeczytamy ją oczywiście razem, więc zostawcie tutaj łapeczki do góry, subskrybujcie, widzowie, kanał tam na dole i przeczytamy, widzowie, tą informację razem. Dobra, widzowie, teraz tak tutaj chyba nikogo nie ma, nie ma, dobra. Okej, czytamy, widzowie. Każdy jeden portal skrywa coś tajnego. Okej, portal. O, kurde, o kurde, o kurde, o kurde, widzowie, tam jest... Tam też są, widzowie, jakieś dziwne informacje, też napisane na czerwono. Okej, widzowie, ja chyba nie chcę tam jednak podchodzić, bo jeszcze się, widzowie, robi tutaj noc. A ja nie wiem, widzowie, co mnie tutaj czeka, nie mam, widzowie, pojęcia, nie wiem, prześpimy się, widzowie, bo tam są, widzowie, kolejne jakieś czerwone informacje i mi się wydaje, że my, widzowie, chyba nie chcemy tego czytać, bo, widzowie, popatrzcie, każdy jeden portal skrywa coś tajnego. Co to może, widzowie, oznaczać? Ja, widzowie, nie mam bladego pojęcia, ale, widzowie, muszę zrobić szybko screena tej wiadomości, ale, widzowie, nie mam bladego pojęcia. Okej, widzowie, przepraszam, że wam się teraz chyba ściemnił ekran, ale ja, widzowie, wykonuję w tym momencie screena. Okej, widzowie, jak wam się zacięło, to nic nie stało, już wracałem, widzowie, musiałem zrobić screena tej wiadomości, bo nie mam, widzowie, pojęcia, skąd ona się tu wzięła i może to jest, widzowie, jakaś ważna wiadomość. I tam też, widzowie, zrobimy screena, żeby nic tam, widzowie, nie umknęło. Musimy, widzowie, takie rzeczy robić. Popatrzcie, tu są kolejne. Ile tego tu jest? Popatrzcie, tam jest jedna i tu jest, widzowie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć informacji. Ale to są jakieś króciutkie, widzowie, bo tam jest jedno słówko, chyba też jedno słówko, tu są chyba jedno słówko i tam są chyba trzy jakieś. Nie wiem, widzowie, dobra. Muszę się, widzowie, rozglądać, bo ja, dobra, założę, widzowie, na wszelki wypadek zbrojkę. Okej, możemy czytać chyba, nie? Chyba tak, widzowie, dobra, czytamy. I ten również nie jest zwykłym portalem.
No nie, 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 nie mówcie mi tak nawet, bo ja tam nigdy teraz nie wejdę. Przecież widzowie, my specjalnie zbieramy itemy, żeby właśnie wejść, dlatego zrobiłem sobie diamentowe itemy. Jak ktoś nie widział, to zajrzyjcie na kanał, tam na pewno widzę wszystko będzie. A teraz widzę, ktoś nam tutaj pisze, że ten zaś... Okej, zakazany? Okej, czekajcie, portal. A tu jest mój zakazany portal dla osób zwykłych? To kim on jest? To widzę, co to jest? Czekajcie, czekajcie, przeanalizujemy widzowie. Spokojnie, nikogo tu nie ma. Spokojnie, muszę się widzowie wychillować. Muszę się wychillować. Muszę się trochę uspokoić, bo patrzcie, tutaj piszę. Dobra, widzowie. Skleimy sobie widzowie to w jedną kupę, bo ja póki co są bardzo nierozumiałe wiadomości. Każdy jeden portal skrywa coś tajnego. Ale co tajnego? O nie, co ja się boję. Ja już wiem, że ja się po prostu boję. Nie, widzowie, ja chyba tego nie chcę. Nie, chyba widzowie tego nie chcę tego robić. I ten również nie jest zwykłym portalem. Mój zakazany portal dla osób zwykłych. Widzowie, mam taki mętlik w głowie, nie mam pojęcia, co robić. Nie wiem, czy niszczyć te informacje, czy nie. Widzowie, ja teraz to na waszych oczach zrobię screena, widzowie, tak? Zrobimy, widzowie, ojej, przepraszam. Wy tego na szczęście nie widzicie. O, widzowie, przepraszam, ale jak to się, widzowie, ja muszę zrobić znów screena tych dziwnych informacji. Okej, wam się teraz widzowie zacięło, wy też tego, oj nie. Wam się teraz widzowie ekran zaciął, bardzo was za to przepraszam. Ale widzowie, kurde, bo tutaj ten klocek mi tutaj zawadza. Okej, widzowie, muszę jakoś tego screena zrobić. Tylko widzowie, nie mam jak go zrobić w przypadku, gdy jest ten klocek tutaj. Okej, widzowie. I musimy, widzowie, na nowo zrobić screena. Muszę tutaj oczywiście ustawić. Oj, przepraszam bardzo. A, no ciągle mi się widzowie wyświetla to i to się ten... No, dawaj, o, screena, dobra, widzowie, jeszcze chwilę poczekajcie. Ja tylko zrobię, widzowie, screenshota. Okej, dobra, widzowie. Zrobiłem screenshota. Ej, nie wiem, czy mnie słychać w momencie, gdy ja robię screenshota. Chyba tak, widzowie. Ale dobra, widzowie, walić to póki co. Ale ja dobrze mam, widzowie, tego zdjęcie, bo zrobiłem sobie screenshoty dwa i tej tabliczki, i tej. O kurde, widzowie, nie wiem, czy rozwalać te tabliczki, czy jednak tego, widzowie, nie rozwalać. Nie mam bladego pojęcia, widzowie. No tak szczerze, nie mam bladego pojęcia. Każdy jeden portal skrywa coś tajnego. O, widzowie, już mam mętlik głowy i nie wiem, czy chcę do tego portalu, widzowie, wchodzić. Zetnijmy sobie tutaj, widzowie, trzcinę, bo ktoś mnie chyba próbuje nastraszyć albo nie wiem, co sobie zrobić. Ale widzowie, trochę tak wygląda, jakby to miała być próba zastraszania. Nie wiem, widzowie, nie podobają mi się w ogóle te informacje. Wygląda to bardzo strasznie. Ja miałem w ogóle, widzowie, inny pomysł na ten odcinek, bo ja tutaj, widzowie, jak zobaczyłem to ja miałem, widzowie, pomysł z trzciną, bo ja chciałem, widzowie, rozwijać moich villagerów, ale zostałem, widzowie, w jakiś chyba dziwny sposób zastraszony.
I widzowie, ja nie wiem, co mam zrobić, bo ja się ogólnie takich rzeczy jakby nie boję, jak coś jest nie tak, ale no w Minecrafcie, widzowie, jak my tworzymy tę serię razem, to się po prostu boję. Ja widzę, tylko sprawdzam tutaj, czy tutaj się, widzowie, nic nie skrywa. No mam nadzieję, widzowie, że to nie jest nic złego, bo jak będzie coś, widzowie, coś złego, oj, to mamy, widzowie, przechlapane, bo ja nie wiem, widzowie, nie wiem, skąd te informacje się wzięły, przecież jestem sam, widzowie, na serwerze. Bo tak mi to wyświetla, widzowie, tak to wyświetla się, że jestem, widzowie, sam na serwerze. A może, widzowie, zresetuję Minecrafta i za chwilę zobaczymy, widzowie, czy... Dobra. Widzowie, dobra, ja się muszę, widzowie, uspokoić. Dajcie sekundę. Ja idę, widzowie, w tym momencie zresetować Minecrafta i zobaczę, widzowie, czy te informacje nadal będą. Może to jest, widzowie, jakiś tylko głupi mój sen. Może, widzowie, muszę... Może ja lunatykowałem, może naprawdę się nic nie stało. Okej, widzowie, jesteśmy sobie tutaj. Jestem po zresetowaniu Minecrafta. Za chwilę wchodzę na mój serwer, więc dajcie mi sekundę. Okej, widzę, wbiłem na mój serwer, jestem tutaj, widzowie, gdzie jestem. I mam nadzieję, że teraz, widzę, tych strasznych informacji tu nie będzie. No nie, one są nadal, widzowie. Te informacje są... Możemy je zniszczyć, bo ja sobie zrobiłem, widzowie, screena tych informacji. Więc poczekaj, i naprawdę, widzowie, nawet zacząłem się bać teraz w prawdziwym życiu. Jezus, dobra, widzowie, nie mogę się też tak ten, bo to jest... Nie wiem, widzowie, nie mogę też tak panikować od razu, nie? Bo to jest z trzech tabliczek. Nie mogę, widzowie, tak panikować, przecież to jest... Właśnie zacząłem teraz bać w własnym domu. W prawdziwym życiu, widzowie, wow. Nie wiem, widzowie, co jest grane. Miałem zupełnie inne pomysły na ten odcinek. Oczywiście, no zrealizujemy sobie teraz, widzowie, no bo tak naprawdę no, nie mam sensu tego filmu wrzucać, jak on nie dobije chociaż tych 10 minut, no to wtedy to jest bez sensu wtedy wrzucać. Bo dostałem jakieś głupkowate informacje, które są w ogóle czasami może niezrozumiałe, no bo każdy portal skrywa coś tajnego, no weź to zrozum, i ten portal też podobno zwykły nie jest. To w takim razie jaki on jest, jak nie jest on zwykły? Nie wiem, ja mam taki mętlik w głowie, nawet nie wiem, kurczę, widzicie? Ja się, widzowie, po prostu stresuję, co mnie czeka, już zacząłem się, widzowie, bać w prawdziwym życiu aż. Co jest, widzowie, niepodobne do mnie. Uff, dobra, widzowie, nie wiem. Nie wiem, widzowie, co to się odszpicuje, ale... O, oglądajcie, widzowie, każdy odcinek do samego końca, bo może być teraz bardzo ciekawie. Ja zacząłem się bać w prawdziwym życiu, a naprawdę wierzcie mi się, że ja bardzo mało rzeczy się boję, tak naprawdę. A zacząłem się teraz bać, że nie wiem, że ja za chwilę wyjdę u mnie z pokoju i w moim tym zobaczę, widzę w przedpokoju, zobaczę, że Że tajny Minecraft skrywa coś tajnego na przykład. Nie wiem, widzowie, zacząłem się strasznie bać. Naprawdę mam całe, widzowie, ciarki. Normalnie jakbym... Nie wiem, no mam kamerę, tu mógłbym wam normalnie nagrać, ale nie chcę się, widzowie, pokazywać. Ale mam, widzowie, ciarki normalnie. Bo ten tutaj, ktoś tutaj, widzowie, mi napisał tak straszne informacje. Ja mam nadzieję, że, widzowie, to nic złego. Mam nadzieję, że ten portal jednak będzie, widzowie, git. Wchodzimy tam. Bu, bu, bu. Nie, no widzowie, nie, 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 nie. Nie wchodzimy tam, bo każdy portal skrywa coś tajnego, to nie chcemy, widzowie, tam wejść. Ja sobie tylko zobaczę. Właśnie, a gdzie są moi villagerzy wszyscy, widzowie? Halo? Gdzie są moi wszyscy villagerzy, widzowie? Co ten ziomek robi? Czy wy go widzicie? Ten ziomek jest na samym szczycie do góry. Dobra, widzowie, no nie mam co przedłużać. Ja miałem w ogóle inny pomysł na ten odcineczek. Wy pamiętajcie, żeby teraz każdy odcineczek obejrzeć do samego końca, bo no zawsze oglądacie, widzowie, filmy do końca. Bo naprawdę będzie, widzowie, się dużo działo. Naprawdę będzie się dużo działo, więc śledźcie, bo zaczyna być, widzowie, bardzo, bardzo ciekawie. Zacząłem się, widzowie, bać w moim prawdziwym życiu, co najlepiej, widzowie, nie świadczy. Ale tak, widzowie, zacząłem się bać w prawdziwym życiu, nie wiem, zrobiłem screeny tych tabliczek, mam je, widzowie, na komputerze już. I zacząłem się, widzowie, bać, naprawdę, zacząłem się bać, więc zobaczymy, widzowie, co to skutkuje, czym to, widzowie, skutkuje, że widzowie, no dostałem jakieś porąbane, dziwne informacje od nieznajomej osoby, tak można by powiedzieć. Dobra, widzowie, nie mam co przedłużać, że jest 10 minut, więc jest sens ten film po prostu sobie, widzowie, wyrzucać. Dobra, trzymajcie się, widzowie.